Dzisiejszy materiał opisuje historię Bogusława z Pomorza, który został królem całej Skandynawii. Żeby wiedzieć, jak to się zaczęło, zacznijmy od genealogii. Bogusław urodził się w Słupsku w roku 1382. Był synem księcia słupskiego Warcisława VII z dynastii Gryfitów oraz księżniczki Marii. Jego babką od strony matki, czyli matką Marii, była Ingeborga, księżniczka Danów i córka króla Danii, Waldemara IV Aterdaga. Waldemar był członkiem dynastii Estrydsenidów, wywodzącej się z pierwszych królów duńskich, Skjoldungów. Co ważne dla historii, król Waldemar, oprócz Ingeborgi, miał również córkę imieniem Małgorzata. Waldemar Ingeborgę wydał za księcia meklemburskiego Henryka III, syna Albrechta II. Henryk i Ingeborga spłodzili Marię, która zaś została wydana za księcia Warcisława, a oni zaś spłodzili już samego Bogusława. Druga córka króla Waldemara, czyli Małgorzata, została zaś wydana za Hakona VI Magnussona, króla Szwecji, Norwegii i syna Magnusa Eriksona. Wracając do duńskiego króla. Król Waldemar nie miał syna, był ostatnim męskim przedstawicielem Estrydsenidów. Co za tym wraz z jego śmiercią w roku 1375 zakończył istnienie dynastii rządzącej. Na tron duński wszedł więc Olaf II, który był synem Hakona i Małgorzaty. Olaf miał jednak 6 lat, dlatego zamiast niego władzę regencyjnie sprawowała jego matka, sama Małgorzata. Z kolei władzę w Norwegii sprawował jej mąż, Hakon. Hakon był więc królem Norwegii, a jego sześcioletni syn królem Danii. Jak się okazało, mąż Małgorzaty zmarł w roku 1380. Dziesięcioletni Olaf został więc również królem Norwegii. Nadal był jednak zbyt młody, dlatego znowu władzę regencyjną otrzymała jego matka Małgorzata, która teraz regencyjnie sprawowała władzę zarówno w Danii, jak i w Norwegii. Tymczasem w Szwecji rządził Albrecht Meklemburski. Albrecht, zwany w Meklemburgii III, był synem Albrechta II i Eufemii. Co za tym król Szwecji był dalszą niepowiązaną krwią rodziną Małgorzaty, co nie przeszkadzało jej we wspieraniu buntu przeciw Albrechtowi. Albrecht przejął władzę w Szwecji siłą, bez zgody większości szlachty. Królowa miała więc ułatwione zadanie. Tutaj przykładowy obraz pojmania Albrechta przez Małgorzatę i założenie czapki hańby na jego głowę. Sam Albrecht znajdował się w niewoli kilka lat, aż został uwolniony po obiecaniu, że nie będzie próbował odzyskać tronu Szwecji. Mniej więcej w tym okresie w życiu Małgorzaty pojawia się jej krewny, Bogusław, którego Małgorzata postanawia adoptować. Bogusław z dynastii Gryfitów ma przodków zarówno na tronie Szwecji, jak i Norwegii i Danii. Jest więc pewnego rodzaju łącznikiem.
15 lutego 1388 roku królowa uznaje Bogusława za swojego następcę. Co za tym królem Norwegii zostaje Polak, Gryfita Pomorzanin Bogusław. Wówczas Bogusław, by nie wzbudzać wśród Nordyków sprzeciwu, przybiera skandynawskie imię po swoim pradziadku Eryku, który był stryjem Małgorzaty. Bogusław jako król Norwegii zaczyna się więc tytułować jako Eryk III, a sam zwany jest Erykiem Pomorskim. Eryk w roku 1396 zostaje zaś za pomocą Małgorzaty wybrany na króla Danii, a rok później koronowany zostaje już jako król Danii, Szwecji i Norwegii. W miejscowości pod nazwą Kalmar zostaje podpisana Unia Kalmarska, która unifikuje Skandynawię w jeden organizm polityczny. Mimo władzy Bogusław przez jeszcze parę lat słuchał się Małgorzaty, do której miał dług wdzięczności. Dopiero w roku 1412 jego rządy stały się samodzielne wraz ze śmiercią Małgorzaty. Kilka lat wcześniej Bogusław wyszedł za Filipę Lancaster, córkę króla Anglii, Henryka IV. Mimo to małżeństwo się nie udało, a gniew króla powodowała niemożliwość spłodzenia potomstwa wywołana odkrytą bezpłodnością Filippy. Eryk, bo jak już zauważyliście imię to używam wymiennie z Bogusławem, podczas swoich rządów postanowił odzyskać dla Danii region Szlezwiku, którym lennie władali władcy holsztyńscy. Kilkukrotnie zajmował on i wycofywał się z księstwa. W walkach był wspierany przez swoich krewnych z ojczyzny, m.in. przez pomorskiego Bogusława IX oraz Barnima VIII. Eryk rozbudował wiele duńskich miast, jak Kopenhaga, do której przeniósł stolicę. Zarządził też budowę zamku Kronborg, znanego z akcji Hamleta. Nadał prawo miejskie wielu miejscowościom, herb dostało miasto Malmö, na którym zresztą jest gryf, więc symbol gryfitów. Jego duńskocentryczne rządy po czasie zaczęły się nie podobać szlachcie norweskiej i szwedzkiej, której szczególnie nie podobało się obsadzenie na ich ziemi urzędów przez Duńczyków oraz Pomorzan, których obsadzał Bogusław. W roku 1419 król Bogusław zawarł formalny sojusz z koroną Królestwa Polskiego. Sojusz ten miał być przeciwwagą dla Krzyżaków, którzy zagrażali interesom Danii na Bałtyku. Sytuacja się odwróciła, gdy nie doszło do ślubu, którego Eryk spodziewał się między rządzącym w Polsce Władysławem Jagiełło a Jagną, córką brata stryjecznego samego Eryka. Wówczas zawarł sojusz z Krzyżakami na wypadek wojny z koroną. W roku 1429 Eryk, by osłabić Hanzę, nałożył cła na statki przepływające przez duńskie cieśniny, co osłabiło handel na Bałtyku i doprowadziło niestety do pogorszenia sytuacji Unii Kalmarskiej. Rok później zmarła żona Eryka, Filippa. Sam król wszedł wówczas w romans z Cecylią, prawdopodobnie pokojówką Filippy, co wzbudziło oburzenie wśród poddanych i dołożyło cegiełkę niezadowolenia do gniewu wynikającego z polityki wymierzonej w unię handlową oraz administracyjną produńskość.
W latach 1434-1436 na tronie Szwecji pod wodzą Engelberta Engelbertsona wybuchło powstanie, które na krótko zrzuciło Bogusława z tronu szwedzkiego. Sam Engelbert jest uważany w Szwecji za męża stanu i bohatera narodowego walczącego z duńską kolonizacją. Ostatecznie doszło do ugody z powstańcami, która doprowadziła do zmian zapisów Unii, przekształcając ją we wspólnotę trzech równych podmiotów rządzonych suwerennie przez własne rady. Eryk ze swą autorytatywną osobowością nie przestrzegał jednak zapisów ugody. Ważne było to, że konflikt został zażegnany. Król Bogusław zamierzał również po swojej śmierci na tronie zostawić swojego krewnego, księcia z Pomorza, również Bogusława, tylko IX, tego samego, który wspierał go w wojnie w Szlezwiku. Rada Duńska nie zgodziła się jednak na plany Eryka. W ten czas Rada w Szwecji, korzystając z zamieszania, wybrała na regenta Karola Knutsona, po czym wybuchło tam kolejne powstanie. Skłócone ze sobą rady królestw Unii postanowiły zdetronizować Eryka i obrać własnych władców. W Danii i Szwecji stało się to w 1439 oraz w Norwegii, w której jako pierwszej otrzymał władzę, stało się to 3 lata później, w 1442 roku. Rada Danii po detronizacji zwróciła się do księcia Palatynatu Krzysztofa III Bawarskiego o objęcie władzy w królestwie, ponieważ również miał w sobie krew Waldemara Aterdaga. Co ciekawe, miał w sobie również krew pomorską, bo ironio, jego matka była siostrą samego Bogusława, co zatem w miejsce zdetronizowanego Eryka wybrano jego siostrzeńca. Po straceniu korony szwedzkiej, duńskiej i norweskiej Bogusław postanowił zostać piratem, swojego rodzaju ostatnim wikingiem. Wraz ze swoimi najwierniejszymi wojskami Cecylią osiadł na Gotlandii. Tam w miejscowości Visby stworzył swoją siedzibę, skąd ze swoimi morskimi wojami najeżdżał statki najczęściej nadal znienawidzonej Hanzy. Były król wraz ze swoimi okrętami terroryzował statki handlowe na Bałtyku. Był na tyle niebezpieczny, że proponowano mu przekazanie w dożywocie Gotlandii pod jego własne nowe księstwo, byle zakończył łupieszcze wyprawy. Ten jednak nie uczynił tego i po najeździe szwedzkim w 1449 na Gotlandię opuścił wyspę. Wówczas objął władzę po swoim zmarłym na Pomorzu krewnym. Po jakże długiej przygodzie zapoczątkowanej przez bycie adoptowanym przez królową, przyjęcie skandynawskiego imienia, zostanie królem i zjednoczenie Skandynawii po detronizacji i zostanie piratem. Wrócił ostatecznie więc do swojej ojczyzny.
Mimo tego nie objął w pełni władzy na Pomorzu, bo musiał ją dzielić z piastowską księżniczką, Marią Siemowitówną z Mazowsza, która była wdową po jego zmarłym krewnym. Bogusław, czy też Eryk Pomorski, zamieszkał w Darłowie, a skarby, które wywiózł z Danii oraz zdobył podczas pirackich najazdów, przekazał Zofii, córce zmarłego krewnego, wspomnianego już dwukrotnie Bogusława IX, który wspierał go podczas wojen z Szlezwikiem i którego sam król Bogusław chciał obsadzić na tronie Norwegii. Zofia zaś, wychodząc za mąż za księcia z Wołogoszczy, spłodziła następcę księstwa słupskiego, Bogusława X Wielkiego. Tutaj całość już zupełnie się komplikuje i pokazuje, jak popularnym było imię Bogusław na Pomorzu. Wracając jednak, sam Bogusław, aka Eryk, zmarł i został pochowany w grobowcu znajdującym się dziś w kościele w Darłowie. Tak więc kończy się historia Bogusława zwanego Erykiem Pomorskim. Był to człowiek wielki, wpłynął na historię naszego kontynentu, a kto wie, jak potoczyłyby się losy Europy, gdyby jego projekty geopolityczne zostały w pełni zrealizowane. Napomknąłem wszak o tym, że chciał on obsadzić na tronie swojego brata stryjecznego, również Bogusława, tylko IX. Liczył on również na małżeństwo jego córki z królem Władysławem II. Może wtedy doszłoby do powstania Unii Polsko-Nordyckiej zamiast Unii Polsko-Litewskiej, a może powstałaby Rzeczpospolita Polsko-Litewsko-Kalmarska. To już tylko gdybanie. Tak czy owak Bogusław zapisał się na kartach dziejów. Został królem Skandynawii, zjednoczył tamtejsze państwa pod swoją władzą, został ostatecznie obalony, osiadł na Gotlandii, został piratem, a później opuścił wyspę i starość spędził w miejscu, z którego pochodził. Jest to niezwykle ciekawa historia i warta nagłośnienia. Tutaj kończy się mój materiał. Zapraszam do skomentowania, ocenienia i pozdrawiam. Czołem.